Jednak opuszczenie bezpiecznej złotej strefy wiązało się z realnym niebezpieczeństwem. Ciemność była równie wielkim zagrożeniem zarówno w formie fizycznej, jak i astralnej. Czarne macki stopniowo rozbijały integralną strukturę umysłu, niezależnie od tego, czy ktoś był normalnym człowiekiem, czy innym. Wprawdzie naznaczeni powojennym darem wykazywali większą odporność, jednak w zamian nie dało się leczyć ich duchowych obrażeń. Dla przeważającej części ludzkości była przynajmniej nadzieja, choć zazwyczaj iluzoryczna, na uzdrowienie. Macki ciemności, zaległe w zwykłych ludzkich umysłach, były wyraźne niczym wybrzuszenia na złotych skorupach ciał. Ciągnęły się od samej góry, oplatając głowę, tułów, kończyny. Chowały się przed zgubnym wpływem światła, wijąc się głęboko pod skórą. W bezcielesnej, astralnej postaci inni teoretycznie mogli na nie wpływać. Czasami przy ogromnym wysiłku udawało się wyszarpać z człowieka nitki składające się z czystej ciemności. Te, wystawione na czyste, błogosławione światło, odrywały się od ofiary i rozsypywały w pył. Proces regeneracji mógł się wreszcie rozpocząć. Jednak zdarzało się stanowczo zbyt często, że nici były zbyt silne i podczas ingerencji gwałtownie przywierały do innego. Wtedy bolesne macki cudzej ciemności wypalały stałe piętno na duszy uzdrowiciela i w ten sposób przybliżały go do upadku.